Dzisiejszym gościem Krynica TV jest Andrzej Gut-Mostowy, współtwórca Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Witam serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Spotykamy się tuż po spotkaniu z branżą turystyczną tutaj w Krynicy Zdroju. Głównym tematem tego spotkania była aplikacja VisitMałopolska. Powiedzmy coś więcej o niej.
Tak, o aplikacji oczywiście rozmawialiśmy przede wszystkim. Aplikacja jest nowym produktem i nową, ciekawą ofertą dla turystów, ale wymaga wielu korekt i, jak to się mówi bardzo popularnie, doszlifowania. Przede wszystkim integracja tych wszystkich ofert turystycznych, które są w danych gminach, powinna być bardzo, bardzo szybko wdrażana w tę aplikację, aby turysta miał naprawdę bardzo bieżącą ofertę turystyczną z danej miejscowości. I tutaj wpadł bardzo ciekawy pomysł, aby to integrować. Urząd Marszałkowski obiecał bardzo szybko zintegrować tę aplikację ze wszystkimi systemami informacji turystycznej i atrakcjami z danego regionu. Ale to spotkanie po następnym z cyklu porozmawiajmy o turystyce, czyli chcieliśmy wysłuchać branży turystycznej, hotelarskiej, narciarskiej, jakie są bieżące problemy w funkcjonowaniu turystyki i oczywiście wiele ciekawych, ważnych tematów zostało podniesionych. Powtarzająca się opłaty audiowizualne, czyli każdy z obiektów hotelowych, który jest bardzo często w cudzysłowie nękany przez kilka czy kilkanaście różnych zrzeszeń artystycznych o opłaty związane z wykorzystywaniem muzyki. I nikt oczywiście nie podważa praw autorów do pobierania opłat czy tantiem, natomiast z chwilą, kiedy kilkanaście różnych organizacji występuje o te same opłaty, to pojawia się wątpliwość, czy to nie jest jakiś bałagan, dlatego zapewne trzeba będzie w najbliższych miesiącach zwrócić się do Ministerstwa Kultury, aby powstała instytucja, która będzie łączyła roszczenia wszystkich autorów w jedną opłatę i ten sposób będzie łatwiej weryfikować te opłaty.
No właśnie tych problemów, dzisiaj taka była okazja do tego, żeby porozmawiać o tych wszystkich problemach, mowa o komunikacji, też o innych problemach, z którymi borykają się hotelarze. Pan, widziałem, rozdawał wizytówki, skrupulatnie notował. Co można z takimi problemami zrobić dalej?
No, część problemów jest związanych z Urzędem Marszałkowskim i tak już wspomniana aplikacja, natomiast część problemów jest związana z procesem legislacyjnym już w Warszawie lub z interwencją pomiędzy niektórymi instytucjami, czyli Ministerstwem Kultury czy Ministerstwem Turystyki.
Oczywiście nie wszystkie sprawy da się załatwić, ale trzeba rozmawiać i trzeba definiować pewne problemy. Stacje narciarskie też wiele lat walczyły o na przykład likwidowanie wielu barier związanych, środowiskowych barier związanych z inwestycjami. Wiem, że ostatnio udało się parę miesięcy temu takie korekty przepisów środowiskowych pozwolić, aby niektóre na przykład małe stacje narciarskie, małe wyciągi nie były poddane tak wielkim raportom jak wielka, wielohektarowa stacja narciarska. Dlatego to pokazuje, że warto rozmawiać, definiować problemy i je rozwiązywać.
Dzisiaj sporo osób na tym spotkaniu. Też obiecał pan, że tych spotkań będzie więcej, że będą odbywać się cyklicznie co roku.
Może nie obiecałem, ale tak jak już wcześniej zadeklarowałem, że takie spotkania konsultacyjne z branżą co najmniej raz do roku wspólnie z marszałkiem województwa małopolskiego będziemy robić.
A najbliższe w Starym Sączu.
Najbliższe w Starym Sączu i w Szczawnicy.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję, zapraszamy serdecznie.